Dzień dobry, chciałem zaprezentować Państwu bardzo ładnego Renault Mastera, auto z dwa tysiące osiemnastego roku, dwa trzy L trzy H dwa, wersja brygadowa, siedmioosobowa. E, tutaj mamy takie delikatne uszkodzenie gdzieś tam e, na aucie, tutaj gdzieś mamy na słupku. Poza tym bardzo ładny z karoserii, z pełną gwarancją przebiegu. Przebieg zaledwie sto dwanaście tysięcy kilometrów, to jest dwa trzy motor, sto trzydzieści koni, wersja brygadowa, siedmioosobowa, L trzy H dwa. Tak wygląda z zewnątrz, naprawdę bardzo, bardzo ładny. Parktroniki, klimatyzacja, tempomat, kierownica wielofunkcyjna. Tak wygląda z drugiej strony. Wygląda z drugiej strony. Zaraz pokażę, jak wygląda w środku. W środku kierownica, wszystko bardzo ładne, zadbane. Tak wygląda z zewnątrz. Teraz pokażę w środku. Tak jak wspominałem, dwa tysiące osiemnasty rok. Tutaj czysty, zadbany, adekwatnie do przebiegu. Fotele bardzo ładne, czyste, kierownica tak samo. Przebieg zaledwie sto dwanaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt kilometrów. Radio duże dotykowe, duże dotykowe z nawigacją, z multimediami, klimatyzacja, tempomat, sześciobiegowa skrzynia biegów, dodatkowe wyjście U S B, kierownica wielofunkcyjna, kierownica wielofunkcyjna, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, tak jak mówiłem, bardzo czysty, ładny, zadbany samochód. Tutaj jest, z tej strony wygląda tak, teraz pokażę z drugiej strony. Pokażę z drugiej strony, z pełną gwarancją tego przebiegu. Naprawdę bardzo ładny, czyściutki, zadbany egzemplarz. Sam osobiście jechałem samochodem tysiąc kilometrów na kołach. Teraz tutaj ta wersja brygadowa, siedmioosobowa. Tutaj mamy pakę, paka włożona sklejką. Tak to, tak to wygląda. Pokażę jeszcze bagażnik, jak się otwiera. Tutaj z tyłu drzwi. Mamy tak. Tak, naprawdę bardzo dużo, dużo miejsca na dopakowania jeszcze. To jest ponad dwa osiemdziesiąt. Tak zobaczymy. Raz, dwa, trzy metry praktycznie długość. dwa osiemdziesiąt chyba cztery długość, długość paki jeszcze jest. Także podsumowując, Renault Master dwa tysiące osiemnasty rok, od pierwszego właściciela, dwa trzy, dwa trzy motor, sto trzydziestokonny, wersja brygadowa, bardzo bogato o, wyposażona, e, z pełną gwarancją przebiegu, z pełną gwarancją bezwypadkowości, jeszcze między innymi z wyposażenia Parktronic tył. Tak to wygląda.